Kłaniam się Państwu o poranku. Dzisiaj w naszym studiu dawno niewidziany przewodniczący Klubu Radnych PiS w Sejmiku Województwa Wielkopolskiego Zbigniew Czerwiński. Ten dawno niewidziany to tak lekko ironicznie, już powiem zaraz dlaczego. Dzień dobry, witam pana serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Tak naprawdę był pan u nas 2 tygodnie temu, rozmawialiśmy o ważnej sprawie szczepień, no ale życie nie znosi próżni, jest temat równie gorący, równie mocny i po prostu muszę pana zaprosić. Chodzi o pieniądze na budowę Muzeum Powstania Wielkopolskiego. Wydawało się, że to wszystko już jest przyklepane, że mamy środki, które pozwolą, 50% daje miasto, 50% z budżetu państwa. Jasna, czysta sprawa. Tymczasem dowiedzieliśmy się, że tych pieniędzy miasto nie ma. Nie ma na pewno w wysokości 50%, żeby dołożyć. 50% rezerwuje na teatr muzyczny. Tutaj taka sama sytuacja, 50% daje budżet państwa. No i tak, no i skoro nie miasto, to może samorząd w tej sprawie coś zrobi. Zdaje się, macie w tej kwestii coś do powiedzenia. Ale najpierw pana zapytam, czy rzeczywiście z pańskiej wiedzy wynika, że miasta nie stać na to, żeby włożyć ten wkład i te drugie 50% wyjąć, które jest obiecane i czeka na realizację.
Miasto Poznań na pewno byłoby stać, gdyby to było priorytetem pana prezydenta Jaśkowiaka, bo przy budżecie blisko 5 miliardów złotych to są kwoty rzędu, powiedzmy w pierwszych latach kilku, pierwszy rok to pewnie kilka, kilkanaście milionów maksymalnie, drugi, trzeci no to zdecydowanie więcej. Natomiast no, nie ma woli politycznej. Z tego miejsca pozdrawiam prezydenta Jaśkowiaka, który złamał niestety nogę. Mam nadzieję,
Życzymy powrotu do zdrowia, panie prezydencie, bo to nic miłego.
że to mu nie utrudni podjęcia działania. Natomiast Powstanie Wielkopolskie po raz pierwszy ma wyjątkową, niepowtarzalną koniunkturę, jeżeli chodzi o władze centralne. Przecież całymi latami o to się staraliśmy. Wreszcie mamy święto państwowe. Wreszcie mamy deklarację ze strony pana wicepremiera Glińskiego o tym, że będzie współfinansowanie nie tylko przy budowie, ale również współprowadzenie, czyli co roku mamy szansę na otrzymywanie dotacji ze strony budżetu państwa, czyli mamy absolutnie wyjątkową koniunkturę i takiej koniunktury nie można przegapić.
Mhm. No dobrze, panie przewodniczący, ale może nie ma w tym wielkiej polityki, bo może to nie jest tak, że nie ma koniunktury klimatu politycznego, skoro prezydent też podpisywał się pod tą deklaracją o ustanowieniu święta, a może zwykła proza życia. Wiceprezydent Jędrzej Solarski tutaj w studiu tłumaczył, że po prostu nie spina im się budżet. Oczywiście była tutaj mowa o Polskim Ładzie, o wzroście tej kwoty wolnej od podatku, która by trafiała tutaj, gdyby nie to, że przechodzi do obywateli i tak dalej, i tak dalej. No mówi, że no skądś muszą być pieniądze na podwyżki dla pracowników. Mogę tak cytować, bo tych cytatów mam tutaj mnóstwo wypisanych.
Oczywiście, a ja odpowiem na to tak, czego jeszcze uczył mnie świętej pamięci Wojciech Szczęsny Kaczmarek.
Alkoholik zawsze na połówkę znajdzie. W związku z tym ja jestem takim alkoholikiem Powstania Wielkopolskiego i wiem doskonale, że coś takiego, że takie środki...
Jest pan alkoholikiem sprawy Powstania Wielkopolskiego. I pańskim zdaniem takich nałogowców nie ma po stronie miejskiej?
Znaczy jest ich trochę, ale nie należy do nich chyba pan prezydent Jaśkowiak. Natomiast to jest to Powstanie Wielkopolskie. Jest to sprawa mieszkańców, potomków żołnierzy powstania i Armii Wielkopolskiej. W związku z tym to przekracza granice naszego województwa, bo to już jest również kujawsko-pomorskie czy część lubuskie.
I częściowo lubuskie, tak jest.
W związku z tym my chcemy jakby pokazać, sprawdzić, mówiąc krótko. Dlatego przygotowałem apel Sejmiku do władz miasta Poznania, żeby podjęły męską decyzję, a ze swojej strony Sejmik, żeby zadeklarował, że w ciągu 3 lat przekaże 50 milionów złotych. Żeby postawić kropkę nad i, zgłosiłem poprawkę do budżetu, że w rezerwie są 3 miliony złotych, bo jak powiedziałem, w pierwszym roku tych pieniędzy nie będzie potrzeba za dużo, które Sejmik przeznaczy na pomoc dla miasta Poznania na rozpoczęcie prac przygotowawczych do budowy.
No więc właśnie pan zdradził, dlaczego dzisiaj się spotykamy, skąd ten pomysł na to, żeby Sejmik trochę wziął to, no nie, cały czas budową będzie się zajmować miasto, bo to jest instytucja miejska, przypomnę, Muzeum Powstania Wielkopolskiego w ramach Wielkopolskiego Muzeum Niepodległości. No ale pytanie takie, w Poznaniu jest Jacek Jaśkowiak, w Urzędzie Marszałkowskim jest Marek Woźniak. To też ten sam klimat polityczny, że tak się wyrażę. Tu będzie wola?
Mam nadzieję, że tak, z tej przyczyny, że jeżeli jednym z zadań Sejmiku Województwa jest dbanie o tożsamość regionalną, a Powstanie Wielkopolskie jest takim zwieńczeniem czasu.
Zadaniem władz miasta również jest dbanie o to.
Zgadza się, natomiast chodzi o to, że jeżeli chcemy poważnie traktować to, co robiliśmy przez ostatnie 20 lat, czyli przypominanie o zwycięskim Powstaniu Wielkopolskim i o czynie zbrojnym Wielkopolan, to musimy postawić kropkę nad i. Chcemy, żeby powstała instytucja, która tą wiedzę przekaże młodemu pokoleniu Polaków w sposób interesujący, ciekawy, że dzięki temu wzrośnie atrakcyjność naszego regionu, bo pojawi się znacząca instytucja kultury, która no, przez nowoczesne techniki muzealnicze trafi do młodych ludzi i że Powstanie Wielkopolskie na trwałe zagości w świadomości wszystkich Polaków.
No wszyscy mamy taki trochę niedobór tej wiedzy, która jest przekazywana. Liczymy na to, że to narodowe święto, ten dzień Pamięci o powstaniu też wielkopolskim będzie takim trochę lewarowaniem tej idei. Natomiast myślę sobie tak, bo pan jest znany z tego, że na liczbach lubi się posługiwać. Gdyby tak przełożyć sobie to wszystko na liczby, będąc włodarzem miasta, jakby pan to wszystko rozłożył, żeby tych pieniędzy starczyło
Lubię. Szacunkowo będzie to około 300 milionów złotych. Jeżeli mamy deklarację rządową, powiedziałem, nigdy nie było takiego w ogóle pomysłu, żeby coś takiego robić, na poziomie 150 milionów złotych, zostaje 150 milionów na 3 lata.
do wyłożenia?
Jeżeli samorząd województwa dołożyłby 50, zostaje 100.
Mhm.
Natomiast w naszym apelu, który przygotowaliśmy, jest również wezwanie do wszystkich samorządów historycznej Wielkopolski, żeby włączyły się w to dzieło. Będzie zgłaszana taka propozycja również w powiecie poznańskim. Więc jeżeli pozostałe samorządy, wiadomo, nie wszystkie mają takie możliwości, zwłaszcza te niewielkie gminne, ale dołożyłyby wdowi grosz, to pewnie będzie kwota następnych kilkunastu, może.
Czyli co, gdyby tak na przykład po 200 tysięcy te większe samorządy, powiat, parę innych jeszcze?
Jasne, czy to choć jakby zakładamy, że to na miasto Poznań pozostaje między 25, góra 30% kwoty. To już naprawdę nie są pieniądze, które by...
Tym bardziej, że prezydent Solarski mówi, że gdyby uzyskano dofinansowanie w wysokości na przykład 80%, no to już te 20% byliby w stanie
Więc my jakby te 50 milionów, które będę starał się przekonać kolegów w sejmiku, to oznacza, że zostaje już tylko 2/3.
znaleźć w budżecie.
Jak powiedziałem, dzisiaj będzie dyskutowana w powiecie propozycja, żeby powiat przeznaczył w ciągu 3 lat kwotę 5 milionów złotych. Jeżeli to wyjdzie, no to jakby ta kwota staje się coraz mniejsza. I teraz, no mówię, a jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz.
To byłoby takie, przepraszam, symboliczne, że wejdę panu w słowo? Mhm.
Chodzi o to, żeby to nie było muzeum, bo to nie jest Muzeum Powstania Poznańskiego, to jest Muzeum Powstania Wielkopolskiego. Chodzi o to, żeby wszystkie samorządy, które dołożą do tego, jakby no, każdy, kto włoży w coś pieniądze, uważa to za swoje. Żeby to było muzeum, które będzie jednoczyć wszystkie samorządy wielkopolskie, wszystkich Wielkopolan.
To może od razu przyjmijmy, że dobrze by było, gdyby każdy samorząd dał wdowi grosz, jak pan mówi w takiej sytuacji.
No, tak jest w naszym apelu, ponieważ jeżeli poważnie traktujemy naszą pamięć o Powstaniu Wielkopolskim, jeżeli chcemy uczcić żołnierzy i ludność cywilną, bo to nie było tylko dzieło, jakby kobiety załatwiały służby szpitalne, aprowizacje, szyły mundury. To był wielki czyn wszystkich Wielkopolan, więc jeżeli chcemy ich uczcić i doprowadzić do tego, że ta pamięć nie zginie, to każdy powinien dołożyć swoją cegiełkę.
Panie Przewodniczący, bo marszałek mówił i 2 lata temu w jednej z wypowiedzi, że na pewno w jakiś tam sposób się dołoży do tej budowy. Parę dni temu też chyba rzeczniczka marszałka mówiła w jednej z wypowiedzi telewizyjnej, że jakieś pieniądze będą.
Pańska wiedza na temat tego, jak to wygląda od strony urzędu, jest jakaś i jaka jest realna suma?
Znaczy, ja powiem tak, jest,
Wy mówicie 50 milionów, a ile naprawdę marszałek da?
znajdziemy to. Także powiem, w ciągu 3 lat znajdziemy to, rok 2000.
Znaczy, że są takie możliwości. Pytanie, czy pan marszałek chce dać tyle?
Tak, oczywiście, że są możliwości. Że są takie możliwości i uważam, jak powiedziałem, to jest Muzeum Powstania Wielkopolskiego. To ma być kluczowa instytucja, która będzie budować tożsamość młodego pokolenia. Powstanie Wielkopolskie jest zwieńczeniem stu kilkudziesięcioletniej pracy patriotów wielkopolskich przez końcówkę wieku XVIII i XIX wieku.
To ja jeszcze jedną rzecz tutaj poruszę, bo mamy także budowę Filharmonii Poznańskiej, Teatru Muzycznego.
Jestem najczęściej chodzącym radnym województwa wielkopolskiego do Filharmonii i spokojnie rok poczekam dłużej, żeby powstało muzeum.
Filharmonię buduje samorząd województwa wielkopolskiego. To przypomnijmy, nie prezydent Poznania.
Tak jest.
Prezydent mówi, że daje tereny, chodzi o targi poznańskie.
Tak jest. Natomiast jest to kwestia pewnego układu politycznego, który został zawarty jakby przez samorząd województwa, o czym się dowiedzieliśmy właśnie z tego komunikatu. Zastanawialiśmy się nad dlaczego tak szczególna łaskawość, jeżeli chodzi o przekazanie hipodromu Wola do miasta Poznania. Teraz już wiemy, był to element pewnego dealu, barteru, który został...
Barteru, tak można powiedzieć, tak? My wam hipodrom, a wy dostajecie teren.
Tak jest, a który podniesiecie swój kapitał w targach poznańskich.
Jeden z polityków wczoraj zwrócił mi uwagę, może bezsensowna jest budowa dwóch osobnych siedzib dla instytucji muzycznych, skoro jest też teatr muzyczny.
Tak.
Dlaczego ma mieć osobną siedzibę? Nie może mieć w tym samym miejscu, gdzie filharmonia. Może to jest jakiś pomysł?
Znaczy, myślę, że
Myślę przynajmniej o sali koncertowej,
tak, no, oczywiście takie centrum wielu sal, tylko musiałoby być to zdecydowanie większa instytucja niż to, jakby niż jedna i druga, ponieważ filharmonia grywa dość często. No i oczywiście operetka również, więc to musiałoby być znacznie większa jednocześnie.
żeby jednocześnie nie grały.
No i z drugiej strony są te elementy ograniczenia.
Mhm. Ja szukam oszczędności po prostu. Może to jest mało romantyczne, ale...
Tak jest. Oczywiście, gdyby była wola współpracy, między samorządem miejskim i samorządem wojewódzkim, pewnie dałoby się to zrobić.
A wierzy pan w coś takiego, co Jacek Jaśkowiak napisał właśnie w tej informacji o tym, że filharmonicy zasługują na siedzibę godną ich sukcesów i umiejętności, tutaj cytat, ale że marzy mu się, że będzie to projekt architektoniczny na miarę Filharmonii w Hamburgu. No to już jest bardzo, bardzo ambitny projekt.
No, Filharmonia w Hamburgu jest znacznie większa, bo jak sobie przypomina, tam główna sala jest na ponad 2000 miejsc, tutaj planujemy na 1400.
I zdaje się, tam to kosztowało około miliarda złotych, tutaj chyba ma być 350 milionów.
Tak, no jakby to jest tak. Natomiast kluczowa rzecz to jest szukanie takich rozwiązań, które już się sprawdziły, które zapewnią doskonałą akustykę, no bo w przypadku Filharmonii akustyka sali, jeżeli mają być dwie sale, jedna kameralna i jedna większa, musi budynek tak być skonstruowany, że muzyka z jednej sali nie będzie przeszkadzała
Albo i więcej. Czyli tak, to oczywiście kwestie techniczne, ale jest też wola polityczna, jest wola na budowę filharmonii, jest 50%, które miasto deklaruje na teatr muzyczny, no i pozostaje nam to, od czego zaczęliśmy, Muzeum Powstania Wielkopolskiego.
słuchaniu w drugiej. I musimy to zrobić, ponieważ to jest wyjątkowa sytuacja, wyjątkowa koniunktura. Udało nam się przebić jakby dzięki zrozumieniu ze strony rządu Zjednoczonej Prawicy, a zwłaszcza pana prezydenta Andrzeja Dudy, do świadomości, że czyn zbrojny Wielkopolan wymaga upamiętnienia stosownego do jego znaczenia. I teraz albo to wykorzystamy, albo ten tramwaj odjedzie i może się okazać, że jeszcze wiele, wiele lat będziemy zmagali się z tym problemem.
Oby tak nie było, a ten apel będzie głosowany w poniedziałek, bo wiem, że jest w porządku obrad najbliższej sesji Sejmiku.
Tak jest. Jest w porządku obrad sesji. Tak.
Zbigniew Czerwiński, przewodniczący Klubu Radnych PiS w Sejmiku właśnie Województwa Wielkopolskiego, gościł dziś w porannej rozmowie Radia Poznań. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.